Wieje. Mamy absolutną dupówę. Nie widać nic.
Jakąś fotę tej!
Fotę, foty wam w głowie, kurde.
Fotę, żebyśmy potem wiedzieli, gdzie zawróciliśmy.
Pogodę mamy taką, bo wam fotki w głowie.
To jest rekord wysokości na Grossglocknerze zimą.
Tak.
Będzie trzeba ustalić, gdzie byliśmy.
Słuchajcie, chyba musimy zawrócić, bo nam zawieje ślady. Nic nie będziemy widzieć, nawet nie mamy giepsa.
Tak.
Dobra, panowie, zawracamy. Najgorsze jest to, że mamy opad śniegu świeżego.
Tak, jakby nie było, to można napierać.
Jakby była sama mgła, to jeszcze...
Tu jest kopczyk.
Tam jest kopczyk, czyli dobrze idziemy.
Tu jest kopczyk, czyli tu musimy napierać. Nasze ślady już są zrobione.
Tam, widzę, widzę punkt. Co tam, Maciek?
Spoko.
No niestety tak to wygląda na zewnątrz. Najlepsza jest ta betoniarka.
To jaka ma klimat, nie?
Betoniarka ma klimat.
Otwieramy.
No, bo po prostu nie zawiesił. Nie, wiem, ale wtedy na zawieszce tak jeździło, że myślałem, że...
Dobra, mówimy.
Spróbujemy jeszcze raz podejść. Tak więc idziemy teraz bardziej ściśle granią się trzymamy. Faktycznie wtedy trochę pierwszym razem odbiliśmy.
No nie jest.
No zimno nie jest, no ale nie ma.
Nie, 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 są chujowe prognozy, no nie przejaśnij się.
No ma być coraz gorzej, ale może się przyjaśni.
To na chwilę nam się odsłoniły góry.
Może to przewieje, bo zobaczcie, jak stamtąd to tam nie ma chmur w ogóle. No tak wygląda, jakby miało się... Kurwa, wejdziemy na szczyt, będzie jeszcze lampa, panowie, taka jak wczoraj rano. Zaczyna robić zimno, za chwilę nie będziemy się tego
Stary, jak słońce zajdzie, w dolinie już jest ciemno, zobacz.
No.
Co? Schodźcie, schodźcie już w dół! My do was idziemy. Taki, ale będzie lawinowo.
Lawiniaście w cholerę, no.
To się tak ociągasz. Zima idzie. Znaczy się wiosna idzie, trzeba się śpieszyć. Wiosna idzie, trzeba się śpieszyć, moi drodzy. Tak jest.
Jakiegoś greckiego filozofa, który w beczce mieszkał. Chłopaki zostali z tyłu. Roletki, proszę Państwa. Zajebiście. Ciekawe, czy nasza flaszka nadal jest na swoim miejscu. A to nasz piękny przybytek, który jak się okazuje ma toaletę, czego nam nikt nie powiedział.
Nie wiadomo gdzie.
A?
To nie wiadomo gdzie.
No właśnie. Tak więc jak przyjdą roztopy, to Austriacy będą niezadowoleni. To jest kącik skandynawski.
O, szef kuchni.
Gotujemy łososia.
A tu jest polski, zobacz na to.
To jest kącik polski, kurwa, czyli z kotletów mielonych cała paczka.
Mm.
A tu jest kącik również polski.
Tak jest. To teraz mamy pojedynek tych dwóch kucharzy.
Mm. W kominku napalone.
Nie, ten gaz może stać tak na gorącym?
Może. Odstawmy go. Zresztą to nie jest jeszcze gorące.
No.
W sumie takie dwie gulki jakby ulepić.
W sumie. No niestety.
Potrawa, przyprawa. O. Tak się gotuje w górach.
Trzeba... Tak, ale trzeba to mieszać.
Śledź w śniegu.
Ja mam tu kurwa lepszą kuchnię, zawsze na będzie
Tam nie ma śledzia.
A zobaczymy, co u konkurencji słychać.
Warszawska.
<laughs>
Konkurencja nie śpi.
O.
Pięknie bulgocze.
Ej, Amadek, ale to się pięknie pali.
To nam się nie...
To nie, te proszki to to...
To nam się nie przypali?
Nie no nie, pięknie się gotuje.
A to jest zupa?
Proszę bardzo, zupa na łososiu z kurkami.
Mm.
Z kremem.
Ej, osiądźmy.
Proszę Państwa.
Najlepsza woda. Bez kitu. Nawet jej gotować nie trzeba. <coughs> Nie trzeba jej gotować, bo nawet żadnych robaków nie, nie ma. Ani żyjątek, bo wszystkie tamte robaki to wiecie, tamte szczękoczułki niby nóżki im zamarzają i, i, i to to można pić. <coughs> No. Co, idziemy? O, kurczę, szkoda. No to chodźmy.
Szkoda wracać.
W końcu przy samochodzie, ale taka pogoda.
Dotarliśmy.
A Peter gdzieś zniknął.
Nie, pogoda, pogoda w sam raz na atak szczytowy. Tak to opnijmy jakoś.
O, o, się trzeba natrzeć jeszcze śniegiem, a, ale jestem pojebany. <laughs>
A Marek, jesteś Marines! <laughs> Jesteś Marines?
O. Nie no, całą kurtkę w śniegu.